Cześć, witam Was serdecznie na naszym nowym kanale Malinowy Dom. To miejsce, gdzie pasja do projektowania wnętrz spotyka się z realnym wykończeniem naszego wymarzonego własnego domu. Na tym kanale znajdziecie poradniki do programu Homestyler, dzięki którym nauczycie się tworzyć własne wizualizacje i projektować wymarzone wnętrza. Poradnik, jak stworzyć kuchnię w planerze IKEA. Relacje z wykańczenia naszego domu krok po kroku, od planowania właśnie w tymże programie po jego realizację. A w przyszłości pojawią się również relacje z organizacji przestrzeni wokół domu, czyli między innymi ogrodu, podjazdu z kostki brukowej czy garażu. Chcemy pokazać Wam, że bez wydawania worka pieniędzy można zrobić coś fajnego. Jeśli interesuje Was wnętrza, remonty i ciekawe inspiracje, to koniecznie zostańcie z nami. Zapraszamy do subskrybowania i wspólnej przygody w świecie projektowania i budowy. A więc czym jest Homestyler? Homestyler to intuicyjna i darmowa aplikacja do projektowania wnętrz dostępna online. Umożliwia tworzenie profesjonalnych wizualizacji w dwa D i trzy D, od prostych planów pomieszczeń po realistyczne rendery z bogatymi szczegółami. Posiada ogromną bibliotekę mebli, dekoracji i materiałów, dzięki którym możesz dokładnie odwzorować swoje pomysły i eksperymentować z aranżacją przestrzeni. Program jest idealny zarówno dla osób planujących remont, jak i dla profesjonalistów, takich jak architekci czy projektanci wnętrz. Dzięki możliwości pracy w chmurze i łatwego udostępniania projektów, Homestyler to doskonałe narzędzie do realizacji każdej wizji wnętrza. Poświęcając chwilę swojego czasu, możesz sprawdzić, czy na przykład farba, która bardzo Ci się spodobała, będzie pasowała do reszty Twojego wystroju. Ewentualnie, jeżeli dopiero co wybudowałeś swój wymarzony dom i nie wiesz, jak go wykończyć, to możesz za darmo przenieść swoje pomysły na ekran i sprawdzić, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. Aby zacząć projektować, wpisz w wyszukiwarkę w w w kropka homestyler kropka com. Upewnij się, że masz włączony język polski. Wpisz swoje dane i kliknij Utwórz konto. Gdy już się zalogujesz, to pierwsze, co proponuję, to w opcjach zmień jednostkę miary na centymetry, ponieważ domyślna miara jest ustawiona na stopy. Na dzisiaj to tyle. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak przenieść projekt własnego domu do tego programu, aby móc działać z dalszymi etapami. Masz z czymś problem, masz jakieś sugestie lub chciałbyś poradnik na konkretny temat związany z Homestyler? Podziel się w komentarzu, a postaram się Ci pomóc. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!